Zanim jeszcze przejdziecie do filmiku, zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama, którego dopiero co założyłam, także wbijajcie, obserwujcie i e, ja postaram się tam być dla Was aktywna.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym będę przez dwa tygodnie testować szczoteczkę soniczną. I zobaczymy, czy to faktycznie się opłaca, czy faktycznie widać jakąś zmianę. Wiecie, będę używać tych samych kosmetyków co wcześniej, identycznych. I zobaczymy, czy ta szczoteczka soniczna coś daje, że, ta, że ten użytek coś daje. Zobaczymy, jestem mega ciekawa. Bardzo długo się zastanawiałam nad kupnem szczoteczki sonicznej. E, I jako, że właśnie nie do końca wiem, czy to zadziała, nie chciałam wydawać fortuny na Foreo, bo wiadomo, że to jest najdroższa szczoteczka, jaka może być, więc kupiłam szczoteczkę Dermofuture i to jeszcze w takiej podróżnej wersji, ale z tego co czytałam, opinie ludzie ją używają normalnie do codziennej pielęgnacji i ona po prostu jest mniejsza. No ale ma te same e, funkcje, więc jakby uznałam, że po co mi wielgachna szczoteczka, e, która jest droższa, a kupiłam sobie taką za osiemdziesiąt złotych na Cocolicie. Jest to właśnie szczoteczka marki Dermofuture, także jestem mega, mega ciekawa, jak to wygląda i czy faktycznie coś, jakaś zmiana będzie. Przeczytam Wam tył tego opakowania. Soniczna szczoteczka do czyszczenia twarzy. Dzięki delikatnym wypustkom dokładnie oczyszcza twarz z zabrudzeń i pozostałości makijażu. Zapewnia skórze delikatny masaż, odblokowuje i oczyszcza pory, usuwa nadmiar sebum. Wodoodporna i higieniczna, przygotowuje skórę do przyjęcia składników aktywnych z kosmetyków codziennej pielęgnacji, no i poręczny rozmiar i kształt sprawdzi się podczas podróży. E, a sposób użycia i wszystko zobaczymy potem, kiedy będę faktycznie używać. Także rozpakujmy może, chcę bardzo, jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda, zobaczymy. Okej. Mamy tutaj ogólnie opisaną całą e, szczoteczkę i tutaj są wypustki czyszczące, tu jest przycisk włączający, słaby, mocny, jest plusik, minus, e, a tutaj jest powierzchnia masująca. Okej, w sumie nie wydaje się to jakieś skomplikowane, nic takiego. E, także tutaj tylko podładuję to sobie. Mamy kabelek, nie mamy tego takiego kostki, ale no. Ładowanie trwa półtorej godziny, także e, ja lecę ładować i ogólnie jest mega miła, tak na samym początku już patrzę. Tak wygląda moja cera na ten moment, nie jest idealna, ale też nie mam za dużo um, problemów. W każdym razie czoło jest oczywiście najgorsze.
Jestem w łazience i zaraz będziemy po raz pierwszy używać szczoteczki dermofuture, którą tutaj mam. E, I jako myjące będę używać tego, co używałam wcześniej. Jak mówiłam, nie mam zamiaru niczego zmieniać, czyli micelarną piankę z Iwostinu. Zobaczymy, czy szczoteczka w ogóle może iść z pianką, bo najlepiej byłby to jakiś taki żel albo coś takiego. Przepraszam w ogóle za mój wygląd, ale wiecie jak jest. Najpierw może przepłuczę tylko tą szczoteczkę, bo nie sądzę, żeby była jakoś mega czysta. W sensie, no wiadomo, jest ten, więc wolę ją przepłukać. Nie naładowała się tutaj chyba do końca, ale mam nadzieję, że jakby yy, wystarczająco, żeby te sześćdziesiąt sekund działała. Yy, biorę sobie, namaczam sobie trochę twarz, jak zawsze, biorę sobie trochę tej pianki, może tutaj jak zawsze. No i najpierw ją chyba rozprowadzę po prostu normalnie, jak zawsze. Dobra, wróciłam do mojego stanowiska starego. Mam lusterko i będę się teraz oglądać i mówić wam moją pierwszą opinię. Ogólnie jak widzicie, po prostu to mi tak wypukliło wszystkie wypryski. Oczywiście to zniknie. Jestem pewna, że to zniknie. Tutaj widzę, że za mocno sobie przycisnęłam, bo mi się odcisnęło. Eee, tutaj też widzę, że za mocno. Eee, czyli no niektóre miejsca za mocno. Ja mam cerę wrażliwą, więc już widzę, że nie mogę używać jej na jakichś największych obrotach, a sobie zwiększyłam. I chyba nie będę sobie zwiększać, będę raczej na małych obrotach, żeby moja skóra po prostu nie była mm, poszkodowana, bo jak widzicie, już mi się tutaj zaczynają robić. No mam za bardzo wrażliwą skórę. E, to akurat nie winię szczoteczki, tylko siebie, bo faktycznie powiększyłam um, ten, także teraz moja cera właśnie przechodzi, no, zaraz ją nawilżę, powinno być ok. Ale jest strasznie gładka. Nie ma po prostu nic na, no, oprócz właśnie tych wszystkich wypukłych wyprysków, no to jest strasznie gładziutka. Jest bardzo przyjemne, to też jest bardzo przyjemne. To masujące, co jakby nie wibruje, tylko mam po prostu takie wypukłe. Także tak, żeby się sobie jeszcze na koniec tak zrobić, to też jest mega przyjemne. Właśnie jak mówię, ta opinia pierwsza, no nie może być jakoś dobra, bo widzę, że faktycznie skóra jest oczyszczona, jest gładka. No ale nie mogę zobaczyć, czy to jest faktycznie coś lepszego, czy na przykład tylko powierzchownie tak, takie wrażenie sprawia. Także co, do zobaczenia za dwa tygodnie. No i jestem dwa tygodnie później z moją szczoteczką soniczną z dermofuture.
Zanim przejdziemy do takiej faktycznej oceny mojej cery, czy ona się poprawiła, czy się pogorszyła, tylko sprostuję kilka rzeczy. Po pierwsze, używałam szczoteczki przez równo dwa tygodnie. Dzisiaj właśnie, wczoraj użyłam jej ostatni raz, czternasty raz jakby, po dwóch tygodniach. I używałam jej raz dziennie, wieczorem. Myłam sobie twarz, potem nakładałam inne kosmetyki. Żadnych kosmetyków nie zmieniałam. Yy, I wiadomo, że to nie znaczy, że wszystko, co się tutaj zmieniło, to jest yy, po prostu wina lub zasługa szczoteczki. Bo wiecie, na cerę oddziałują jeszcze inne rzeczy, na które jakby nie mam wpływu ich zatrzymać. Kolejna rzecz, ja mam cerę suchą, cerę wrażliwą i ogólnie robiąc normalnej e, takiej mocy, bardzo mi się podrażniały policzki. W sensie kończyłam to, miałam strasznie czerwone. No wiecie, mam cerę wrażliwą, więc większy trochę nacisk, trochę większe tarcie, wiadomo, że spowodowało to, to, to co spowodowało. Także ja też sobie wypracowałam po kilku dniach. Na początku to był mój błąd, że mm, robiłam na normalnej mocy, to te policzki, mimo że widziałam, że one są podrażnione, potem niestety nie, nie ogarnęłam, że mogłabym coś z tym zmienić. W każdym razie po jakimś czasie zaczęłam sobie zmniejszać moc, trochę zmieniłam kolejność i robiłam najpierw jakby tą niższą stronę, potem zwiększałam sobie moc i robiłam na czoło, bo moje czoło nie jest aż tak wrażliwe po prostu i mogło mieć większą moc i nie było już podrożni- po prostu podrażnione. Także pamiętajcie o tych mocach, jeżeli widzicie, że wasza skóra po prostu jest podrażniona, zmniejszajcie, jeżeli widzicie, że na przykład to jest za mało, zwiększajcie. No i teraz może, żeby włosy mi nie przeszkadzały, zwiążę je do tyłu i przyjrzyjmy się mojej buźce z bliska. Ok, a więc jak widzicie, z tej strony wyskoczyły mi tutaj te dwa pryszcze, takie bardziej widoczne, ale ogólnie z tej strony jestem naprawdę bardzo zadowolona, ponieważ nie była ona idealna i teraz dalej nie jest idealna, ale ogólnie jest naprawdę dobra, w dobrej kondycji, jeżeli chodzi o policzki tutaj. To niestety tutaj się zrobiło coś złego, ale to mi się zrobiło tutaj jakieś skupisko, nie wiem, nie wiem co się stało, ale tutaj mi się zrobiło jakieś takie skupisko i e, zrobiło mi się dwa dni temu, dzień temu jakoś, więc nie sądzę, żeby to się zrobiło przez szczoteczkę. Za to moje czoło mnie zaskakuje, ponieważ ja zawsze miałam bardzo dużo wyprysków tutaj, tutaj ogólnie, no tutaj miałam dużo takiej kaszki jakby i na przykład tutaj widzę mega poprawę. Nie wiem, czy to jest właśnie kwestia tej szczoteczki, czy czegoś innego, ale widzę naprawdę super poprawę. No więc widzieliście teraz, jak moja cera wygląda z bliska i po prostu powiem Wam trochę mojej takiego, trochę mojego takiego odczucia na ten temat. Jeżeli chcecie się pozbyć pryszczy, a myślę, że bardzo dużo osób właśnie chce, to wydaje mi się, że ta szczoteczka nie do końca daje z tym radę. W sensie ja nie zauważyłam, oprócz tego czoła, ale nie wiem, czy to właśnie jest zasługa szczoteczki, czy czegoś innego, To nie zauważyłam jakiejś dużej poprawy, jeżeli właśnie chodzi o pryszcze, że coś mi tam zeszło, coś mi weszło. No, raczej nie było żadnej poprawy ani nic takiego. Także raczej na to bym nie liczyła, że ta szczoteczka, wiecie, umyjecie sobie buzię dwa razy z szczoteczką i nagle nie będziecie mieć żadnych pryszczy, ponieważ ta szczoteczka oczyszcza. I co prawda oczyszczanie może pomóc w niwelowaniu pryszcza, ale to też może nie być jedyną przyczyną, dla których jakby te pryszcze wyskakują, więc też samo oczyszczenie Wam nie zniweluje tych pryszczy. Na pewno, co jest ogromnym plusem, jest to, że jeżeli umyjecie sobie twarz szczoteczką, to wszystkie produkty, które potem na, nakładacie, się lepiej wchłaniają, przez co lepiej korzystacie z produktów i to może właśnie spowodować, że między innymi wasze pryszcze się szybciej zniwelują yy, lub po prostu będziecie mieć na przykład bardziej nawilżoną cerę. Zależy na czym Wam zależy, na co jakby działają wasze produkty kosmetyczne, ale na pewno szybciej się one, szybciej i lepiej się one wchłaniają. Ja na przykład mam taką maskę na noc ze śluzem ślimaka, y, którą co jakiś czas sobie nakładam i po prostu zazwyczaj jak mam ją, wiadomo, na noc, no bo to jest maska na noc, y, i to rano jak jeszcze myję sobie twarz, to czuję taki właśnie, że jeszcze ona pozostała na mojej buzi i że jeszcze ona się nie wchłonęła. Kiedy przed nałożeniem maski umyłam sobie twarz szczoteczką, rano nie miałam tej takiej powłoki, co jest żywym dowodem na to, że faktycznie produkty lepiej się chłania, wchłaniają na takiej oczyszczonej mocno skórze i to mocne oczyszczenie daje nam właśnie ta szczoteczka. Dodatkowo jest to świetny peeling codzienny, bo nie jest za mocny, właśnie możecie sobie tą moc jakby zmniejszać, zwiększać i na co dzień jest to idealne, szczególnie dla mnie, mi się tak często łuszczy skóra, mam tak suchą skórę, że naprawdę mogłabym nawilżać się chyba co minutę i dalej by mi się łuszczyła, więc ja potrzebuję właśnie takich peelingów. Ale nie mogę brać sobie codziennie peelingów, bo moja skóra się podrażni jeszcze bardziej i będzie się wysuszać jeszcze bardziej. Więc dla mnie to jest takie idealne rozwiązanie, bo to nie jest peeling, więc to mi nie podrażnia bardzo cery, tylko po prostu ten naskórek mi, że tak powiem, może nie że zdziera, ale niweluje i jest naprawdę o wiele lepiej, jeżeli chodzi o to. Taka szczoteczka nie jest tania. To jest co prawda tańszy zamiennik niż takie najpopularniejsze szczoteczki typu Foreo, które no one według mnie są mega drogie. Nigdy bym chyba tyle nie wydała na gadżet kosmetyczny, jeszcze trochę w ciemno, bo tak naprawdę mimo że mnóstwo osób je poleca, to nigdy nie wiadomo, czy na waszą cerę też to się, też to zdziała, więc jeżeli nie macie po prostu, wiecie, milionów na koncie, no to trochę trudno jest wydać tam, nie wiem ile to ona kosztuje, sto ileś złotych, dwieście na szczoteczkę, która nie wiadomo, czy w ogóle zadziała, bo jeżeli nie zadziała, no to Trochę dużo pieniędzy poszłoby w błoto. Wiecie, nie mam tutaj porównania ze szczoteczką Foreo, ale wydaje mi się, że Foreo nie zrobi jakoś dużo więcej niż ta. Wiem, że szczoteczki Foreo mają chyba aplikację, tak, która Wam pokazuje i to może jest faktycznie fajne. W każdym razie yy, wydaje mi się, że ta szczoteczka sprawdza się i jest naprawdę super, ale musicie się zastanowić trzy razy, nawet więcej, czy na pewno chcecie wydawać na to pieniądze i czy na pewno to jest szczoteczka, która zrobi coś dla Was. Wydaje mi się, że jest to spoko, szczególnie w czasach, w których żyjemy. Wiadomo, smog, te wszystkie zanieczyszczenia z powietrza osiadają nam na buzi. Czasami palcami normalnie trudno nam jest po prostu to umyć. A taka szczoteczka, która nam wibiruje, która ma tutaj takie wypustki, właśnie tutaj wypustki, ja to są jakieś cośki, nie wiem jak to nazywać naprawdę, ale po prostu taka szczoteczka lepiej nam myje tą twarz, więc ja na przykład uważam, że dałabym sobie radę bez tej szczoteczki i może nie uważam, że to są pieniądze w błoto, ale wydaje mi się, że jakbym nie kupiła tej szczoteczki, byłabym tak samo szczęśliwa. Też trzeba zaznaczyć, że ja nie testowałam tej szczoteczki miesiąc, trzy, rok, tylko dwa tygodnie. Wiadomo, każdemu produktowi trzeba dać trochę czasu. Ja dałam dwa tygodnie, to nie jest jakoś bardzo dużo czasu. Dlatego też może za miesiąc, nie wiem, ona mnie zaskoczy i nagle po takim miesiącu regularnego oczyszczania będą dopiero efekty. Nie wiem, może. Wtedy może Wam nagram update albo gdzieś tam zamieszczę update w jakimś vlogu czy coś w tym stylu. Ale co do firmy, to jak mówię, nie mam porównania z innymi szczoteczkami, ale polecam Wam kupić tą, bo wydaje mi się, że jako szczoteczka sprawdza się naprawdę spoko, a nie kosztuje jakoś mega, mega dużo, bo osiemdziesiąt złotych? Ja ją kupowałam na Cocolicie, podlinkuję Wam po prostu w opisie stronkę, także będziecie mogli obczaić, kupić i w ogóle. No więc to by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze i subskrypcji mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, napiszcie mi w komentarzu, czy Wy macie szczoteczkę soniczną, czy macie zamiar kupić. Nie wiem. E, chętnie poczytam. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!